Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ale naprawdę spadłam, nie? Zagapiłam się, nie? Ej, widać.
No.
Respawn. Ej, widać mi palec tej kamerki, nie wiem czemu, zawsze nie było widać. O.
No, to kamerka jest.
Spadłam.
To który to jest blok?
To widzowie, bez kamerki się widzimy, bo ona mi psuje. Dobra, niszczymy tego dirta. Jezu, myślałam, spada. Mam dirta.
Ja też mam dirta. Sobie rozbudowuję to.
Tyż. Widzowie w ogóle nie O Jezus, wy w ogóle widzowie nie wiecie, że my czasem robimy tak, że po prostu kto będzie mieć jakby lepszą wyspę w ciągu 5 dni, to po prostu, nie wiem, coś wygra. Na serio, jak ja mam to wykopać?
Wygrywa coś.
Jak ja mam to wykopać?
Wygrywa rzecz z paczki od widzów.
Jak ja mam to wykopać bez żadnego... Nie. Nawet mi nie dali, nie? I każe mi to... Ja nie mogę. Jezus. Przepraszam was widzowie za te cierpienia. Ale sami subskrybujecie. Znaczy, nie przestawajcie. <laughs> Tego dirta to matka więcej nie miała. Matka natura. O, drewno.
Matka natura.
Matka natura. Dirta więcej nie było.
To jest ten.
Wreszcie jakieś drzewko. Jedzonko, jak ja mam tu jedzonko A tutaj mi spadało przecież ten zwierzaczki, dobra.
O, dobra. W tej chwili ja stworzę kolejny tutaj.
Widzowie, nie martwcie się. Dzisiaj jeszcze wleci odcinek z Survival, ale jeżeli to oglądacie, to już piąty.
U mnie Survival na modach.
Tak. A jeżeli oglądacie to już, to czyli już wleciał czwarty odcinek. O Jezus.
A u mnie jak oglądacie to wleciał prawdopodobnie odcinek. Jak oglądacie to prawdopodobnie wleciał już odcinek na modach.
No. No, a u mnie, jeżeli oglądacie teraz ten odcinek właśnie, to pewnie już dawno wleciała czwarty dzień Survival.
I one blocku.
A ten, jak to oglądacie, to teraz to już dawno, to po tym odcinku właśnie będzie piąty. Więc czekaj, obeczka.
Ciekawe, kiedy to przejdziesz. O, beczka właśnie fajne rzeczy daje.
O ja, nie widziałam czegoś.
Bo beczka jest spoko.
O, dobra. I ja chcę tutaj trzeba elegancko wziąć, trzeba rozbudować tę wyspę. Ja bym ją z kamienia rozbudowała, żeby dirta...
Ja myślę, że mogę to zrobić.
Ja chyba rozbuduję z kamienia, żeby dirta nie marnować, bo dirt jest cenny. Ej, nie naprawdę...
Co ty w nubka się zmienił?
Nie naprawdę, dirt jest cenny w tej grze.
No w sumie. Ej, mam kurczaka i krowę. Ta sobie krowę z kurczaka.
Ja nie mogę. O nie.
Żeby jedzonko mieć, jak ich zabiję.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Nawet im specjalną zagrodę im a nie, nie mam chyba na zagrodę. Jak się robi zagrody?
Normalnie XD. Chłop nie wie, jak się robi zagrodę. No to ja nie wiem. Ja nie wiem, co ty grasz odpowiedzieć dzisiaj, jak się robi zagrodę. No. Zamiast tego to nie było takie... Nie, nie, nie wiem. Ojej.
Dobra, sobie trochę diuta.
Się tak... Kilof i kopać kamień.
Diuta biorę.
Ja nie mogę tylko ja kilka na dwa kamienie, to po co ja kupiłem ten kilo?
Białe.
Widzowie, jutro wleci odcinek z Minecrafta. Właśnie ten jakby ten piąty. I najlepsze jest to, że ten odcinek, ten piąty dzień na Minecraft Survivor będzie trwał chyba godzinę. Serio. Będziesz oglądać godzinny odcinek u mnie na kanale?
Chyba wątpię.
No, to będzie taki live'ik bardziej. Bo to będzie godzinny, nie?
To live'ik.
No live. No byś mógł obejrzeć, byś mógł zostawić łapeczkę, komentarze. I piszcie w te komentarze, ponieważ chcę zrobić Q&A, więc moglibyście pisać te komentarze.
Tu nie ma. O, nie. Chcesz zrobić Q&A? To dobrze się nie skończy. Widzowie, nie róbcie tego. Ja wam mówię, to dobrze się nie skończy.
Nie, widzowie, naprawdę, ja chcę zrobić Q&A, więc moglibyście pisać mi jakieś tutaj, nie wiem, propozycje, jakieś tam pytanka.
A i w pytankach nie wyzywajcie Netse.
Co mają mnie wyzywać?
Nie wiem.
Dziwny jesteś, nie? Dziwny z ciebie chłopak. Z tego co wiem, to... Ale z tego co wiem, to widzą się... Że... Ja nie mogę, patrz to, chłopę. Na sam start.
Na sam start węgiel.
I żelazo.
I żelazo. A i tak go nie wykopiesz. Go nie wymienisz.
Już jak miałam w skrzynce, przecież ja mogę sobie te, patrz, przepalić tylko.
No jak?
Jeśli widzowie macie jakiś pomysł, jeżeli widzowie macie jakiś pomysł, widzowie, jeżeli macie jakiś pomysł, co mam nagrać, z jakiej gry mam nagrać jakiś odcinek, to piszcie w komentarzach, na pewno to przeczytam, na pewno wezmę to pod uwagę.
Mam chickena i krówę. I tam mnie też piszcie.
W ogóle jestem u Assassina w domu, więc jak go słyszycie, to przepraszam, bo on też nagrywa swój odcinek.
Z One Blocka.
No ja tak samo jak ja. Bo ja nie mogłam znaleźć żadnego skyblocka, nic mi nie wyskakiwało.
<laughs>
Miał być skyblock, ale...
Kilof mam kopać, jak ten mam.
Więc coś nie poszło nie po mojej myśli, chyba wiecie. Skoro nie ma... O! O, dobra.
Kolejne ziemniaki.
Znowu to samo w tej beczce.
Po co mam
Co?
Mam kolejne ziemniaki, sadzonki drzew.
Tyś krowę masz?
Co?
Też masz krowę?
I kurczaka. Ja nie mogę kurczaka nakarmić.
Ej, możesz je rozmnożyć. <laughs> A.
Nie, bo nie mam dwóch kurczaków.
No to chyba dobrze, wiesz.
I właśnie dałem jedną, a krowa je to nie, krowa nie je tego. I jadłem krowę. A to krowę zabiję, bo będzie miał jedzonko później.
Krowa je siano. Ona je siano.
A chickeny będę rozmnażać, a krowę będę zabijał.
Krowę też możesz rozmnożyć, ale okej. O, mam już 3 beczki, to dobrze, bo jak będę mieć dużo beczek, to zrobisz...
Wiem, ale nie ma po co.
Dobra, widzowie, to będzie... To jest nowa seria, to jest nowa seria.
Bo jak będziesz miała już kanał beczki, to...
<laughs> To jest... O! Drugie żelazo!
Żartujesz, no! Co ty masz za O, kolejna beczka?
Spójrz! Ej.
Lawa!
Ej, nie mogę. Co się stało?
Ej, mam coś do zrobienia ekspiarki tego kobla, ale nie umiem ekspiarki zrobić.
Co? Ja wiem, jak się robi. Ja wiem, jak się robi. Ale...
Dobra, to sobie zostawię w pudle tą do ekspienia i później obejrzę sobie poradnik.
Albo obejrzyj sobie jakiś poradnik szybko. No, ty nie pamiętasz, ja wiem, jak się robi, ale nie można sobie niestety pomagać, bo to jakby to rywalizujemy, no to niestety. Odcinek Jailbreaka też wleciał, tylko tam słabo była kamerka, bo nie byłam u siebie, ale no mam nadzieję, że wam się i tak spodoba. Bo pewnie większość z was nie patrzy na kamerkę, tylko na jakość filmiku i na fajny odcinek, żeby był, a nie na jakąś kamerkę. A nie, ja chyba jeszcze nie wrzuciłam, czy wrzuciłam?
Wrzuciłaś chyba? Tak, bo ja patrzyłem.
Nie! Wrzuciłam?
Tak.
Miałem go zmontować. A wrzuciłam go?
Tak.
Nie chyba. Mi się wydaje, że...
Tak.
Mi się wydaje, że nie. Dobra, to zobacz.
Mi się wydaje, że tak.
Mi się wydaje, że nie, bo ja chyba cały czas mam go w galerii, bo ja kasuję sobie wrzucam. No chyba go nie wrzuciłam, ale pewnie wleci dzisiaj albo jutro. Pewnie wy i tak go zobaczycie. Ile ja mam tych beczek już? I trzy żelaza.
Ja też mam dużo beczek.
No, ich na pewno nie tyle co ja. Dobra, czy muszę powiększyć sobie wyspę powoli, więc bierzemy całego, tą drewno, składam, bierzemy całego.
Ja już sobie bardzo powiększyłem wyspę, zobacz.
Z czego?
Dirta.
No, chyba na razie zbierz to.
Bo dirt szczelny nie jest.
No, jak to nie? Dirt jest najbardziej potrzebny na nasionki.
Ty się w nubka Wojanowic zmieniłeś?
No jakieś nasionka, żeby posadzić, to musisz chyba dirta mieć, nie?
Sobie posadzę na tym dircie XD.
No a jak ci zabraknie miejsca, kiedy będziesz mieć domek albo coś? Jakąś farmę właśnie na którą na temat, a?
No to zrobię z dirta coś. Mam kolejne. Po co mi się to przyda?
O Jezu.
No to lawa. Później sobie to zrobię, nie potrzebuję tego.
Lawa ci może przejść do dużo rzeczy. Żeby upiec sobie jedzonko na przykład. Jakoś, nie mam pojęcia.
Spalić siebie.
To, zjarać se łeb. Dobra.
Połowę.
Dobry pomysł.
Będzie czwarta noc i będzie
A chcesz? To tak. Jak chcesz, to tak.
Nie chcę.
No, czyli chcesz, okej.
Co?
<laughs> Co ta skrzynka tu w ogóle robiła?
Tak, tak, mam w końcu to, co ty miałaś.
Co?
Czyli węgiel i pęcę żelazo.
A masz tylko jeden, ja już mam trzy. Tam dwa.
Dobra, cicho tam bądź. Ojej, zacięło mi się. Dobra, widzowie, wiecie co? Ja dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało.
No tak krótki?
Dziękuję, naura. Jak krótki, jak 12 minut. Dla mnie to długi.
Krótki. Ja mam dopiero 8. Jeszcze trochę pogram. To dawaj drugą część.
Później będę robił dłuższe, bo zrobię weryfikację.
Dawaj drugą część od razu na zapas.
Może poczekam, aż ten deszcz się skończy.
O Jezus, dobra.
Marnuję swoje ten. O, a tutaj będę miał coś do przechowywania.
Ile mam, widzowie, baterii? Mam, widzowie, 36 baterii, więc trzeba będzie więc uważać.
A ja mam 100. Co jest? Co jest?
Pamel.
Matko, jak się przestraszyłem ze O, masz Slaya.
O! Okej. Okay. A w sumie tu będzie kobel, to. <gasps> A, bo tu się co 100 wykopanych bloków, tu się zmienia ten. Na przykład na epokę inną, na przykład epokę lodowcową, jakiś port End, czy coś takiego przecież.
Mam nadzieję, że zaraz trafię kolejne żelazko.
Mam noc, widzowie, będzie mieć za chwilę noc. O nie.
Ja też mam noc.
Nienawidzę nocy, nie.
Ej, mam najcenniejsze rzeczy z najcenniejszych rzeczy.
Gitara.
Dobra, mogę zaczynać już kolejny odcinek.
To dawaj, ja już wezmę. Gitara. Ja potrzebowałabym jakiegoś zwierzaczka, nie, nie będę narzekać.
Albo poczekaj, jeszcze nie.
Nie będę narzekać.
Miałem dźwięki wyłączone. To zmontuję i napiszę sorry widzowie, że nie było dźwięku, ale zapomniałem.
To widzowie, on będzie montować i jednocześnie będzie jakby mówić przez taką aplikację specjalną.
No.
No to, no trudno, nagrywaj dalej, no trudno.
Albo napiszę po prostu sorka, ale popsuł się mikrofon.
Albo pisz po prostu, będziesz na dole, albo nagrywaj, przecież to masz taki mikrofon, gdzie możesz dodawać ten tej aplikacji.
Wiem. No ale będę dodawał przez godzinę chyba to.
Nie. O mnie, widzę, pada znowu deszcz, jest noc, nie, nie wytrzymam.
Dobra, widzowie, lecimy z kolejną częścią. Szybko kopiemy kobla, bo mamy kobla akurat. I zebraliśmy kobla i mamy lawa i jeszcze lód.
Ej, ile mamy drzewa?
Dobra, najcenniejsze rzeczy.
Ej, ile mamy drzewa, widzowie. Ej, ja sobie posegreguję to wszystko. Drzewo pójdzie do drzewa, kamień pójdzie do kamienia. Dirt do dirt.
Dobra, kopiemy.
To tu będzie, tu będą takie...
Co jest?
Dobra, mam plan. Tu będzie kamień.
Co jest?
Tu będzie drzewo.
Co? Aha, dobra, nie wnikam.
O Jezus, nie to. Nie to.
Właśnie nie, dlatego nie ufam temu.
Jedzonko będzie w tej... Tu będzie jedzonko.
Okej.
Tu będzie jedzonko.
Kopiemy.
Znaczy rzeczy na jedzonko w sumie.
Tak!
Takiego.
Kolejnego kurczaka! Mam kolejnego kurczaka!
I... A bloki tutaj będą takie niepotrzebne bardzo.
Będę mógł ich rozmnożyć! Ej, będę mógł kurczaków rozmnożyć.
Fajnie, możesz mi się tu nie drzeć do ucha. <laughs>
Chwilę, kurczak, przesuń się, bo krówkę muszę zabić. Okej, mam mięsko.
Można zrobić piecyk chyba, wiesz.
Co?
Przepalę te ziemniaki, żeby nie surowych nie jeść ziemniaków. O ja co ja robię?
No w sumie to by się przydało. Ja czekam, aż więcej kobla mi będzie wylepił. Kobel, super.
Ja muszę... Czekaj, gdzie te bloki ja tu dawałam?
Stone'a kolejnego.
Nie, to jest jedzonko, gdzie ja te bloki dawałam?
Jeszcze więcej drewna. Poczekamy, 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 poczekamy.
Tu będzie kamień.
Jeszcze więcej drewna, epicko.
Oh my god.
Jeszcze dircik.
Dobra, widzowie, na dzisiaj to tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku, w kolejnej części z tego cudownego bloku.